Witajcie moi drodzy. Dziś chciałbym porozmawiać z Wami na temat związków, a dokładnie na temat rozczarowań w związku. Dlaczego tak jest, że mamy pewną wizję tej drugiej osoby, a później okazuje się, że ten ktoś jest kimś zupełnie innym? Dlaczego tak dużo fantazjujemy na temat naszego partnera, naszej partnerki i co z tym możemy zrobić? Można powiedzieć, że często oszukujemy się, że ta druga osoba jest kimś innym, niż nam się początkowo wydaje. Dużo o kondycji naszych związków mówią takie słowa jednej z moich klientek, która powiedziała coś takiego. Kiedy w końcu przestałam oszukiwać się i zaczęłam zauważać, że w moim związku jest naprawdę źle, uświadomiłam sobie, że żyję z kimś, kogo tak naprawdę nie znam. Uświadomiłam sobie, że ta druga osoba, ten partner, też mnie nie zna, że jesteśmy dla siebie prawie obcy. Ja sobie wymyśliłam jego, on sobie wymyślił mnie i na początku jakoś to się układało. Jednak kiedy doszliśmy do takiej prawdy, kiedy zaczęliśmy sobie uświadamiać, że my siebie nie rozumiemy, to zdaliśmy sobie sprawę, że jesteśmy tak dla siebie obcy, że trudno będzie nam zbudować wspólne życie. I to dużo mówi o kondycji naszych związków, bo to nie jest pojedynczy przypadek. Bardzo często spotykam się z tym, że my próbujemy układać sobie życie z drugą osobą, ale tak naprawdę nie patrzymy na tę drugą osobę, tylko sobie w pewien sposób tą osobę wyobrażamy, jaka ona powinna być, jaka ona będzie dla nas i jak ta nasza relacja będzie wyglądać. I to jest właśnie budowanie takich relacji w świecie fantazji. To jest właśnie budowanie naszych związków w oparciu o nasze marzenia i wyobrażenia, jak ten nasz związek powinien wyglądać. To jest często bardzo związane z tymi naszymi wzorcami, które mamy na temat budowania relacji. Czy to z wzorcami, które wynieśliśmy z domu, jak obserwowaliśmy relacje naszych rodziców, czy z wcześniejszymi naszymi relacjami, bo tworzyliśmy jakieś związki, więc mamy pewne oczekiwania, jak ten związek powinien wyglądać. I często te obrazy naszych związków, tego jak sobie te związki wyobrażamy, zupełnie nie pasują do siebie. A więc każdy z nas w tym związku ma inne oczekiwania, inne wymagania i na początku to nam nie przeszkadza, bo kiedy pojawia się ta fascynacja, ten moment zakochania, to potrafimy to przemilczeć, zaakceptować, zupełnie się tym nie przejmujemy, bo wtedy są emocje najważniejsze. Jednak kiedy przychodzi takie codzienne życie, uświadamiamy sobie, że żyjemy z kimś, kogo my nie znamy. I o tym właśnie chcę dzisiaj z wami porozmawiać. To bardzo przykra sytuacja, kiedy słyszę takie słowa, że ktoś opowiada o takim momencie, kiedy przejrzał na oczy.
Czyli taka osoba może powiedzieć: budzę się pewnego dnia i uświadamiam sobie, że leży koło mnie zupełnie obca osoba. Niby jest to mój partner, niby jest to moja partnerka, jednak ja tak naprawdę tej osoby nie znam. A dodatkowo uświadamiam sobie, że ja powinienem kochać tą osobę, że powinno mi na niej zależeć. Natomiast nic do tej osoby nie czuję, bo ja wiem, że ja jej nie znam i wiem również, że ta osoba mnie nie zna. Nie znamy swoich potrzeb, nie potrafimy ze sobą rozmawiać. Niby ze sobą jesteśmy, ale tak naprawdę żyjemy obok siebie. I to właśnie dlatego, że my nie znamy się nawzajem, nie znamy swoich potrzeb, nie patrzymy tak naprawdę na siebie, tylko wymagamy pewnych rzeczy od siebie, to my przez to wszystko ranimy się nawzajem i nie potrafimy ze sobą tak naprawdę żyć. I właśnie dlatego w naszej relacji jest tak wiele rozczarowania, tak wiele wzajemnych pretensji, wiele oskarżeń, bo niby żyjemy ze sobą, niby powinno nam się układać, a jednak nam się nie układa. I bardzo często takie osoby dochodzą do wniosku, że przecież tak fajnie ten związek się zaczął. No bo oczywiście w momencie zakochania to wszystko wydaje nam się dobre. Zakładamy takie różowe okulary, patrzymy przez pryzmat tych różowych okularów na tą drugą osobę i to jest bardzo ważny dla nas moment. Ten moment zakochania, kiedy my widzimy w tej drugiej osobie kogoś, kogo my chcemy tam widzieć. Jednym osobom ten stan tego zakochania utrzymuje się dłużej, innym mija to szybciej. Bo kiedy się zakochujemy, to mamy takie poczucie, że w końcu trafiliśmy na kogoś, na kogo czekaliśmy całe życie. Znam też wiele osób, które mówią właśnie w takim momencie, że to nie tylko czekały na tą osobę, ale też tak wiele wycierpiały wcześniej dla tej osoby, że miały tak wiele nieudanych związków, że tak wiele przeżyły, żeby w końcu zrozumieć, kogo oni w swoim życiu potrzebują. A więc w tym momencie zakochania wydaje nam się, że w końcu trafiliśmy na właściwą osobę. I w tych początkowych fazach związku szukamy podobieństw, wszystko nam się w tej drugiej osobie podoba i to nie jest absolutnie nic złego. Jednak jest to bardzo niebezpieczna sytuacja, bo kiedy masz w swojej głowie taki niedojrzały obraz miłości, kiedy uważasz, że ten partner jest osobą dla ciebie idealną, to kiedy tylko zaczynają się pojawiać jakieś rysy na tej osobie, możesz czuć rozczarowanie. I niebezpieczne bywa również to, że wielu z nas nie jest na tyle dojrzałych i nie mamy takich wzorców dojrzałej miłości, które mówią nam o tym, że ten moment zakładania różowych okularów to jest tylko pewien etap w naszym życiu, że my musimy ruszyć dalej, że ten związek się zmieni w pewien sposób i że te różowe okulary nie będą założone na wieki. I to jest bardzo kluczowy moment dla wielu par. Kiedy spadają te różowe okulary, kiedy uświadamiasz sobie, że on nie jest taki, jak ci się wydawało, to w wielu sytuacjach pojawia się rozczarowanie. I kiedy on sobie uświadamia, że ty nie jesteś taka, jak on sobie wyobrażał, to również z jego strony pojawia się rozczarowanie. I można powiedzieć, że bardzo trudno jest konkurować z takim wyidealizowanym obrazem naszej własnej osoby w głowie tego partnera. Tylko pamiętajcie, że ta idealizacja nie zawsze jest czymś pozytywnym, bo kiedy mówimy o tym idealizowaniu partnera, to wyobrażamy sobie, że stawiamy tego partnera na jakimś piedestale i wielbimy go. To nie jest tak. Idealizacja partnera bardzo często wiąże się z tym, że my mamy jakąś w głowie rolę, którą ten partner czy partnerka ma odgrywać. I na przykład ktoś może idealizować partnerkę, ale właśnie marzyć o partnerce, która będzie uległa i mu się podporządkuje. Ktoś inny może marzyć o partnerce, która będzie przymykała oczy na jego flirty. Takie będzie miał wyobrażenie o idealnej partnerce i taką ona rolę powinna przybrać, żeby po prostu przymykać oczy, kiedy on flirtuje z innymi kobietami. Albo kiedy marzymy o partnerze, który nie będzie miał tak wielkich potrzeb seksualnych, bo my z jakichś powodów mamy problem z akceptacją swojej seksualności. Albo marzymy o partnerze, który rzuci dla nas wszystko, zrezygnuje ze wszystkich zainteresowań i będzie czas swój poświęcał tylko dla nas. A więc ta idealizacja nie zawsze jest tym, że czynimy z partnera, z partnerki kogoś wyjątkowego, tylko próbujemy sprawić, żeby ten ktoś odgrywał rolę, która dla nas jest idealna. Czyli tutaj ta akceptacja flirtów, te małe potrzeby seksualne, czy poświęcanie 100% czasu wolnego na drugą osobę. Tak, ta idealizacja czasami prowadzi nas do tego, że narzucamy pewną rolę, którą partner ma do odegrania, a jak jej nie odgrywa, no to niestety pojawia się rozczarowanie. Znam wiele związków, w których taka początkowa fascynacja drugą osobą zmieniła się właśnie w to rozczarowanie. I zamiast później rozmawiać o tym, skąd się to rozczarowanie wzięło, zamiast szukać powodów tego rozczarowania, czyli na przykład te narzucone role, która druga osoba tych ról nie wypełnia, że stąd się bierze to rozczarowanie, to ludzie zamiast tego, z tego rozczarowania, zamiast szukać przyczyn tego rozczarowania, pojawia się atak na drugą stronę, pojawia się złość, pojawiają się wzajemne pretensje i oskarżenia, że ta druga osoba nie jest taka, jak sobie wyobrażaliśmy. I mogą przykładowo pojawić się pretensje, czyli takie zastanawianie, dlaczego on nie jest taki, jak sobie wyobrażałam. Pojawiają się na przykład kłótnie o to samo, że ciągle wracamy do tych samych konfliktów i nie potrafimy ich rozwiązać, bo w naszej głowie ten idealny wzór naszego partnera Nie kłóciłby się przecież z nami o to. Natomiast ten partner prawdziwy ma swoje problemy, ma swoje przyzwyczajenia. I tu dochodzimy do momentu, w którym możemy się zastanawiać, skąd się to wszystko bierze. Dlaczego nie widzimy tej drugiej osoby taka, jaka ona jest, taka jest, jaka jest naprawdę, jaka jest w rzeczywistości? Dlaczego patrzymy na tą drugą osobę przez pryzmat własnych oczekiwań, przez pryzmat własnych fantazji? I tu chciałem Wam podać kilka takich powodów, które prowadzą nas ostatecznie do rozczarowania w związku, a więc prowadzą nas do tego, że nie jesteśmy zadowoleni z tego związku, że ten związek gdzieś tam się rozpada, że ten związek ma pewne problemy. I pierwszy problem związany jest z tym, że nie potrafimy zaakceptować, że nasz związek się zmienia. I wiele osób naprawdę kurczowo próbuje trzymać się tego momentu, kiedy zakładają różowe okulary. Nie potrafią zrozumieć, że to jest tylko pewien etap naszego związku, że jest coś dalej, bo w momencie, kiedy te różowe okulary im spadają, oni na siłę próbują jeszcze je zakładać, ale to już nie działa w taki sam sposób. I takie osoby bardzo często mają problem z dojrzałością emocjonalną, z dojrzałym spojrzeniem na miłość. Takie osoby chciałyby, żeby wszystko układało się w tym związku samo, bez większego wysiłku, że miłość po prostu jest, a jak jest prawdziwa miłość, to niewiele trzeba się o nią starać, ona po prostu jest. I to jest takie niedojrzałe spojrzenie na miłość, niczym z komedii romantycznych. I takie osoby bardzo często zakładają, że jeżeli poznają kogoś właściwego, tą właściwą osobę i kiedy pojawi się ta prawdziwa miłość, to już ona nigdy nie zniknie. Natomiast kiedy właśnie ten moment różowych okularów się kończy, kiedy pojawiają się pierwsze rysy na szkle, czyli rysy na tej obrazie tej osoby, kiedy pojawiają się pierwsze konflikty, to my zamiast szukać rozwiązania tych konfliktów, zaczynamy się zastanawiać, że to chyba nie jest prawdziwa miłość, że w prawdziwym związku, w prawdziwej miłości tak by to nie wyglądało. I tu mamy do czynienia z osobami, które nie potrafią zaakceptować, że związek się zmienia, że mamy różne etapy związku, to takie osoby bardzo szybko wycofują się z tego związku i są to bardzo często osoby, które przeskakują z relacji do relacji, czyli są na chwilę w tej relacji, bo właśnie mają ten moment różowych okularów, natomiast wychodzą z tego momentu różowych okularów, zaczynają dostrzegać prawdę o tym partnerze, a więc nie potrafią sobie z tym poradzić i przeskakują do kolejnego związku, bo potrzebują tych emocji właśnie związanych z tym momentem zakochania. Nie potrafią zaakceptować, że związek rozwija się na różne sposoby i kiedy trafiasz na taką osobę, kiedy jest to twój partner, twoja partnerka, to na początku tej relacji może być wszystko super. Możecie być sobą zafascynowani. Natomiast ta osoba nie jest gotowa do tego, żeby stworzyć z tobą trwałą relację. Ty nie możesz brać odpowiedzialności na siebie za to, Że ktoś w momencie, kiedy zaczynają spadać te różowe okulary, wycofuje się, bo on nie potrafi zaakceptować tego, że związek się zmienia, że relacja rozwija się na różne sposoby, a nie tylko szuka się tego momentu zakochania, dużych emocji, tych różowych okularów. Takie osoby bardzo często nie są gotowe na miłość i często krzywdzą osoby, z którymi próbują zbudować tę relację. I tu przechodzimy do drugiej bardzo ważnej rzeczy. Musicie pamiętać, że sama fascynacja drugą osobą nie wystarczy, aby zbudować szczęśliwy związek. Bo tak jak mówimy o zakochaniu, które jest powiązane z namiętnością, z popędem fizycznym, to jednak musimy sobie zdać sprawę z tego, że samo pożądanie to nie jest miłość. Miłość jest czymś więcej. Miłość związana jest na przykład z przyjaźnią albo po prostu ze szczerym lubieniem drugiej osoby, bo nie każdy partner i partnerka powie, że przyjaźni się z tą drugą osobą. Ale chodzi tutaj o szczere lubienie tej drugiej osoby. Chodzi o zaufanie, o życzliwość, czyli ja chcę dla ciebie dobrze, nie chcę być od ciebie ważniejszy w tym związku, o poczucie bezpieczeństwa, o poczucie, że druga osoba naprawdę chce mnie wysłuchać i naprawdę zależy jej na tym, żeby moje potrzeby były zaspokojone. I tu dochodzimy do pewnej bardzo ważnej kwestii, bo moim zdaniem prawdziwa miłość to nie jest tylko serce, ale to jest połączenie serca i rozumu. Nie da się kochać tylko i wyłącznie sercem, nie da się też kochać tylko i wyłącznie rozumem. Prawdziwa miłość to połączenie serca i rozumu, ale o tym zrobię dla Was osobny materiał. Tu natomiast musimy tylko zdać sobie sprawę z tego, że prawdziwa miłość to nie są wyłącznie emocje. Miłość to połączenie tych uczuć, emocji ze świadomym wyborem, że naprawdę chcę być z tą drugą osobą. I to jest bardzo ważne, to jest kluczowe wręcz, do czego właśnie zmierzałem przez ten cały materiał. Bo chodzi o to, że ja mam świadomy wybór, że chcę być z tą dokładnie osobą, ale nie z wyobrażeniem tej osoby. Bo my mamy te swoje wyobrażenia i dlatego z tych wyobrażeń często płynie nasze rozczarowanie, że ktoś zachowuje się inaczej w tym związku niż my sobie wyobrażaliśmy. I to jest sztuka, żeby tych wyobrażeń się pozbyć, konfrontując to z rzeczywistością, żeby spojrzeć na tego partnera czy partnerkę, jacy oni są w rzeczywistości, a nie jakie jest nasze wyobrażenie na ich temat w naszej głowie. Bo ludzie w prawdziwej, szczęśliwej relacji chcą po prostu być sobą, chcą być naturalni. Nie chcą nikogo udawać, nie chcą zakładać maski, no oczywiście chyba, że są to osoby, które lubią manipulować, wtedy maski to jest dla nich coś naturalnego, no ale chyba ty nie chcesz tworzyć związku z kimś, kto jest mistrzem manipulacji. Ludzie w związku nie chcą odgrywać jakiejś wymyślonej przez ciebie roli, no chyba że takie osoby mają problem z pewnością siebie i boją się odrzucenia Więc wchodzą w tą rolę, którą ty im narzucasz, ale nie będą z tego powodu szczęśliwe i w końcu się to odbije na waszej relacji. A więc można powiedzieć, że ludzie w szczęśliwym związku chcą, aby partner widział ich takim, jakimi są naprawdę, żeby widział ich prawdziwe potrzeby. I właśnie dlatego nie chcemy, aby ten partner czy nasza partnerka patrzyła na nas wyłącznie przez pryzmat własnych oczekiwań i własnej roli, którą nam narzuca. Bo kiedy związek opiera się tylko i wyłącznie na wymaganiach i oczekiwaniach wobec tej drugiej osoby, to w końcu musi pojawić się rozczarowanie. No bo nikt nie będzie idealny w rzeczywistości taki, jakiego my sobie wyobrażamy w naszej głowie. I czym więcej jest tego rozczarowania, tym trudniej jest żyć w takiej relacji, tym trudniej o satysfakcję w takiej relacji. Bo nasze oczekiwania, wyobrażenia w naszej głowie na temat partnera mogą być naprawdę wielkie. Natomiast rzeczywistość pokazuje, z kim my mamy do czynienia. I te dwa obrazy trzeba w jakiś sposób zrównać ze sobą. Trzeba pozbyć się tych nadmiernych wyobrażeń i rzeczywiście skonfrontować się, z kim my mamy do czynienia, kto buduje z nami ten związek. Czy jest to osoba, której potrafimy zaufać, z którą potrafimy się przyjaźnić? Co się dzieje w momencie, kiedy zrzucamy z siebie te różowe okulary? Czy naprawdę chcemy żyć z tą osobą? Czy może tylko nam się tak wydawało pod wpływem tych emocji, tej namiętności, tego pożądania, ale nie potrafimy podjąć tej świadomej decyzji opartej nie tylko na tych uczuciach, które mieliśmy, na tych emocjach, które się pojawiały, ale też na naszym rozumie, że my świadomie podejmujemy decyzję, tak, z tą osobą chcemy budować ten związek. Z tą osobą będę mieć poczucie bezpieczeństwa, mogę się zaprzyjaźnić, zależy mi na tej osobie, ta osoba jest dla mnie życzliwa i ja mogę być życzliwy dla tej osoby. To są ważne decyzje, żeby ten moment różowych okularów właśnie przejść i zobaczyć, czy ja naprawdę chcę budować relację z tym drugim człowiekiem. I tu zadanie dziś dla ciebie. Dwie rzeczy do rozważenia. Pierwsza rzecz to zastanów się, czy ty przypadkiem nie masz jakichś oczekiwań wobec swojego partnera, że on będzie dla ciebie kimś zupełnie innym niż jest w rzeczywistości. Czyli mówiąc wprost, czy ty nie oczekujesz od tego swojego partnera, że on się w końcu dla ciebie zmieni, bo prawdopodobnie nie zmieni się dla ciebie. Chodzi jedynie o to, żebyś ty zobaczyła, kim on jest naprawdę i czy ty z takim człowiekiem chcesz budować ten związek. Bo możesz powiedzieć sobie szczerze, on się dla ciebie nie zmieni. I druga rzecz do rozważenia, czy twój partner nie narzuca ci pewnej roli, którą ty masz odgrywać, bo on ma wobec ciebie taką rolę w swojej głowie? I czy to właśnie z powodu tego, że ty nie chcesz odgrywać tej roli, jest tyle kłótni, konfliktów, zwady i wzajemnej pretensji w tym waszym związku? Bo bardzo często dochodzimy do takiej sytuacji, w której nie chcemy już dłużej odgrywać roli, którą przygotowała dla nas druga osoba i stąd wynikają wszelkie nasze problemy. A więc dziś zastanów się, jak dużo iluzji i złudzeń jest w waszej relacji.
Kto ma więcej tych iluzji i złudzeń? Ty czy może twój partner? Kto żyje bardziej w świecie fantazji, wymagań i oczekiwań? A może gdzieś jest tak, że to ty bardziej fantazjujesz na temat tego partnera, a on ma więcej wymagań wobec ciebie, albo jest odwrotnie. To on fantazjuje na twój temat, idealizuje cię w jakiś sposób, ty natomiast masz wobec niego wiele wymagań i wiele oczekiwań i ciągle gdzieś tutaj na tym styku pojawiają się rozczarowania. I na koniec zastanów się, czy możesz porozmawiać otwarcie ze swoim partnerem, ze swoją partnerką o tych oczekiwaniach i o tych wyobrażeniach. Jak ty widzisz tą drugą osobę i jak widzisz, że ona zachowuje się w rzeczywistości. Jak daleko ten obraz z twojej głowy jest od tego obrazu, który jest na co dzień, który jest tą rzeczywistą osobą. I czy cokolwiek można zmienić, porozmawiać, zrobić coś wspólnie, przepracować, żeby gdzieś pozbyć się trochę tego wymyślonego obrazu z naszej głowy i zaakceptować lub nie zaakceptować, kim ta druga osoba jest naprawdę.